Nimpo. Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ninja, a w dniu dzisiejszym aż wstyd się przyznać, ale zapraszam was do nieźle spóźnionego Q and A. Ale jak to mówi stare przysłowie, lepiej późno niż wcale. Tak więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Cóż, misji było sporo do wykonania, a jak każdy wojownik chyba chciałby kiedyś powrócić do korzeni, tak więc cóż, nie przedłużajmy i zaczynajmy odpowiedzi na wasze pytania. Lena Gacha zadała pytanie, czy można trenować brońmi, ale nie z metalu? Oczywiście, że tak, moi drodzy, i jest to w zasadzie priorytet w waszych treningach ninjitsu, gdyż bowiem głównymi waszymi brońmi treningowymi powinni stanowi-, powinny stanowić tak zwane bronie bezpieczne, a mianowicie, a mianowicie bronie w stylu boken. Tak, ja właśnie trenuję sobie tutaj katanką bokenem, tak właśnie i również dla was jak najbardziej polecam używać bokenów. Kolejne pytanie. Filip Wasalcionek dziewięć sześć trzy cztery. Pierwsze pytanie. Czy zrobisz film, yy, czy yy, zrobisz film jak zrobić treningowe sztylety Sai? Czyli mianowicie mam, mam tutaj rozumieć wersję Boken. Jak najbardziej. Ślicznie Ci dziękuję za to pytanie, gdyż bowiem dopisuję je z automatu do listy najbliższych odcinków. Kolejne pytanie. Zrobisz film jak zrobić kij trzyczęściowy? Rozumiem, że chodzi tutaj o, o kij Sansetsukon. Również z czasem taki film na pewno się pojawi. Kolejne pytanie, jaki według Ciebie jest najlepszy miecz samurajski, katana, wakizashi czy tanto? Otóż nie ma najlepszego rodzaju mieczu samurajskiego, kwestia jest już indywidualna, ale co jak co, Nihonto nic nie zastąpi. I ostatnie pytanie, czy byłeś kiedyś w Japonii? Cóż, jeżeli byłem, to chyba w innym wcieleniu. Osobiście jeszcze nie. Kolejne pytanie od F N G trzy dwa dziewięć pięć. Pierwsze pytanie. Czy jest możliwość trenowania, kiedy nie ma się dostępu do klubów i profesjonalnego sprzętu? We własnym zakresie zawsze jest taka możliwość i dlatego zachęcam Was serdecznie, że jeżeli nie ma jakiegoś klubu w okolicy, bądź też chwilowo nie macie możliwości, książka, internet, podstawowego kija choćby do walki jakimkolwiek orężem znajdziecie gdziekolwiek, a przede wszystkim trening ręczny ciała i ducha zawsze możecie sobie wykonać. I zapewni Wam to bardzo dobry start przed podjęciem treningów w pełnoprawnych klubach czy też sekcjach od sportów i sztuk walki. Kolejne pytanie, jaką broń polecasz jako pierwszą dla kogoś niedoświadczonego? Wszelkiego rodzaju kij, krótka pałka. To możecie sobie zinterpretować jako krótki nóż, czy też tanto, czy też ninja to, katanę, a także i oczywiście jako kibo, czy też kijo. Nie polecam tutaj łączonych broni typu nunchako, czy tak samo odradzałbym Wam na początku broni dystansowych w formie, yy, w formie dodatku typu łańcuch bądź lina.
Kolejne pytanie od Micha Piotrowski sześć trzy zero zero. Pierwsze pytanie. Jaką broń polecasz dla początkujących? Tak samo jak w poprzednim pytaniu, wszelkiego rodzaju kij, bądź też coś, co można zinterpretować jako, jako po prostu broń bezpieczną. Kolejne pytanie, co sądzisz o połączeniu kung fu z ninjitsu? Jak najbardziej fantastyczna sprawa, gdyż bowiem mnóstwo tutaj technik, które są w ninjitsu, są także i również oczywiście w kung fu, ponieważ tam są też korzenie ninjitsu. Możemy później szukać nieco głębiej. To w zasadzie zapiszecie się na niezłą przygodę z historiami sportów i sztuk walki. Megan Wiem Jem siedem zero dziewięć osiem. Dzień dobry, a lub dobry wieczór, a raczej cześć i czołem. Czy grałeś w Fortnite'a lub Lola? Fortnite'a akurat nie, w League of Legends owszem i to całkiem sporo. Kolejne pytanie, jaka jest twoja najlepsza broń? Czy najlepsza? Nie ma czegoś takiego jak najlepsza, ale jeżeli chodzi o ulubioną, to jest to Kusarigama bądź Kunai na linie. A tak samo tutaj w tym przypadku Kunai bądź Kusarigama na linie bądź łańcuchu. I kolejne pytanie, czy nagram odcinek z łuku ninja, Hankyu tak zwany łuk? Oczywiście, że tak, jest także i w planach, natomiast ten odcinek planuję zrealizować gdzieś początkiem wiosny. Magmer pięć dziewięć sześć cztery. Pierwsze pytanie. Od jakiej broni zacząć trening? Tak jak wspominałem, przede wszystkim od kija, gdyż bowiem tutaj fantastycznie możesz nauczyć się opanować broni, czy także również przechwytów oraz to, jak się broń zachowuje w sytuacji, kiedy wam się wyślizgnie z ręki i trzeba ją szybko dobić powro- z powrotem. Kolejne pytanie, czy nagram film o kobietach ninja? Mianowicie chodzi tutaj o Kunoichi zapewne. I swoją drogą naprawdę świetne tutaj pytanie z twojej strony, gdyż bowiem myślę, że taki pełnoprawny odcinek o Kunoichi byłby chyba całkiem niezły, tak więc zapisuję na listę otóż kolejnych odcinków. Nuben Gaming trzy cztery zero cztery zadał pytanie. Nagrasz odcinek o sposobach walki naginatą. Świetna sprawa. Już osobiście od dłuższego czasu chciałem się przybrać za treningi naginatą. Jeszcze jednak nie starczyło mi na to wszystko czasu, ale z pewnością kiedyś taki odcinek się pojawi i liczę, że to będzie początkiem tej wiosny. Profines Games dziewięć jeden dziewięć osiem zadał pytanie. Trenuję karate. Os, pozdrawiam serdecznie. Zastanawiam się nad rozpoczęciem treningu bronią. Mam do wyboru trzy, ponieważ y, sensei w moim klubie umie walczyć tylko tymi brońmi. Zapewne umie więcej, ale pewnie się nie chwali. Y, Katana Kibo Nunchako, którą ty byś y, wybrał na moim miejscu? Jak na razie myślę nad kataną. Przepraszam za tak długie pytanie i proszę za odpowiedź. Z mojej strony to ja przepraszam za tak długą odpowiedź. Cóż, jeżeli jeszcze aktualne, choć liczę, iż nadrobiłeś co nieco w swoich treningach, to zdecydowanie polecałbym Ci od kija, ponieważ kij bo możesz łatwo zinterpretować także i na katanę, a tutaj boken jest kluczowy do treningów.
N V S Subscribe zadał pytanie, czy ninja posługiwali się tarczą? <laughs> Zależy, o jaką tarczę chodzi, bo jeżeli chodzi o żywą tarczę, żeby przechwycić przeciwnika i tak dalej, to do dzisiaj w pewnych służbach się coś takiego wykorzystuje. Natomiast jeżeli chodzi o zwykłe tarcze typu puklerz, czy też także nie wiem, tarcza sześciokątna, wiele jej było w średniowieczu, to wszystko zależało z pewnością od interpretacji, od sytuacji, natomiast swego rodzaju tarczą można było tutaj także zinterpretować różnego rodzaju, że tak powiem, ustawienia różnych machin oblężniczych, więc w dużej kwestii, może nie dosłownie tarczą jak rycerze, ale owszem, korzystali z tarczy. Kacper pięć sześć osiem trzy, <laughs> Młody Samuraj. Przeczytany? Szczerze ci odpowiem, jeszcze nie, aczkolwiek pamiętam cały czas o tej książce i z pewnością jak nieco sobie ochłonę, nieco poukładam sobie jeszcze swoje plany treningowe, to kiedyś w końcu wezmę się za tą lekturę. Swoją drogą naprawdę słyszałem bardzo pozytywne opinie. Karolina Karolczak cztery osiem trzy cztery zadała pytania: twoja pierwsza broń? Zdecydowanie kibo bądź kijo. Przekładka sześć sześć cztery dziewięć zadała pytanie, czy nagrasz kiedyś najlepsze ćwiczenia dla ninja lub karateki bez sprzętu? Swego rodzaju nagrałem kiedyś taki odcinek odnośnie y, kalisteniki, treningu A B S-a, mięśni brzucha z wykorzystaniem własnego ciała. To był taki wstęp do czegoś takiego, ale myślę, że chyba powrócimy sobie do takiej serii właśnie treningów z wykorzystaniem własnego ciała. Kirksmas zero dwa zadał pytanie. Często mówi się, iż ninja utożsamiani są z ropuchą bądź żabą. Rzadziej z kotem czy wężem. Stąd moje pytanie, skąd też takie rzeczy się biorą? Co myślisz o porównywaniu sztuk walk do zwierząt, choćby kung fu jest utożsamieniem ze smokiem czy tygrysem? I co o tym sądzisz? Cóż, generalnie chodzi tutaj bardziej o ideologię bardziej ezoteryczną sztuk walki, gdyż bowiem gdzieś te zwierzęta mocy w nas krążą i są. Nie jeden wojownik shinobi, czy także i wojownik innych sztuk walki określa się mianem jakiegoś, jakiejś ksywki właśnie, czy to zwierzęcia mocy, czy jego duchowego przeciwnika. W moim przypadku też tak również jest i bardzo często korzystam z energii smoka. A swoją drogą mamy właśnie rok żmii, która też jest bardzo mocno zakorzeniona w ninjitsu i określa także bardzo mocno termin medykamentów. Nawet u nas w logo N F Z mamy także i symbolikę żmii, która właśnie też służy do różnego rodzaju medykamentów. Więc można powiedzieć, że mamy teraz trening wiedźmińskiego stylu shinobi żmii. I jeszcze mamy tutaj małe pytanie prowokacyjne. Po co trenować? A po co w ogóle się uczyć? A po co w ogóle jeść coś dobrego? A po co w ogóle cokolwiek robić? Otóż trenuję się dla samego siebie i własnych indywidualnych potrzeb. To tak w skrócie, jeżeli chcecie zostać prawidłowymi wojownikami, czy też prawdziwymi shinobimi, może też chcecie gdzieś jakiejś pracy mniej więcej w tych rejonach, no to cóż, to wszystko jest tak pokrewne ze sobą, że wszędzie wam się te sztuki walki przydadzą.
Micha Kot cztery osiem siedem pięć zadał pytanie. Trenuję karate Shotokan od czterech lat i mam pytanie, gdzie można kupić taką treningową katanę? Możesz złożyć zamówienie także i u mnie w sklepie, ponieważ zajmuję się wykonywaniem różnorakiej broni ręcznie tworzonej, w tym też także i bokeny, a również także i opisy znajdziesz w op- opisy do sklepów znajdziesz też w opisie materiału. Zapraszam serdecznie. Kacper Jabłoński dziewięć pięć dziewięć pięć zadał pytanie. Kiedy zrobisz odcinek jak zrobić sai? Ostatnio miałem przyjemność wykonać właśnie sobie sztylety sai na zamówienie dla jednego z was i z tego co mi wiadomo, użytkownik jest bardzo zadowolony. Jestem też bardzo wdzięczny z tej strony za zamówienie. Cóż, niestety nagrać nie zdążyłem, bo trochę mnie czas gonił, ale już niebawem myślę, że także i nagramy sobie odcinek, w którym to pokażę wam, jak wykonać pełnoprawne sztylety sai. Chris Massem zadał pytanie, jakie bronie jeszcze planujesz wykonać na warsztacie? Pozdrawiam. Lista jest bardzo duża i bardzo spora. Aktualnie właśnie zabieram się za montaż jednego z grubych materiałów, mianowicie jak zrobić Uriziela z Gothica jedynki. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, a Uriziel jest wykonany w skali jeden do jeden, więc będzie troszkę z niego filmików. Chudy Byk dziewięć sześć dwa sześć zadał pytanie. Zrobisz jeszcze kiedyś film o bombach dymnych? Świetna sprawa. Tylko ostatnio zrobiłeś taką bardziej świecę, a teraz wolałbym taką szybszą, na przykład po rzuceniu od razu, żeby wybuchała. <laughs> Myślę, że wiem doskonale, o co ci chodzi, przyjacielu, i jak najbardziej nagramy sobie też takie odcinki. Jeszcze muszę co nieco dograć sobie też podstawowy taki materiał, żeby zapełnić co nieco sekcję u mnie na kanale, a następnie przejdziemy sobie zaś właśnie do takich magicznych sztuczek ninja. Dziękuję serdecznie raz jeszcze i pozdrawiam. Miło, iż doceniasz oryginalny kontekst yy, związany z ninjitsu i przepraszam cię raz jeszcze, przyjacielu, za to, iż tak długo odpowiadam na to pytanie. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach. Kolejne pytania zadał Mech trzy osiem dwa trzy. Nagrasz film o utwardzaniu? Jak najbardziej. Wypadałoby nagrać coś takiego i świetny pomysł, dlatego zapisuję odcinek na listę życzeń. Kolejne pytanie. Umiesz jakieś moce za pomocą energii, energii chi? Ciekawe, ciekawe tutaj spostrzeżenie na pewien temat. Serdecznie pozdrawiam. No i cóż, myślę, że możemy sobie kiedyś coś takiego nagrać, ale na razie jeszcze, jeszcze się, jeszcze się wstrzymiemy. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię na przykład radiestezji, czy na przykład poszukiwaniu wody za pomocą różnego rodzaju różdżek, czy także i, jak to się nazywa, wyleciało mi teraz słówko, nazwijmy to ogólnie narzędzi radiestezyjnych, to tak, co nieco na ten temat potrafię i niedługo być może Wam to zaprezentuję.
Kolejne pytanie, co zrobić, gdy ktoś złapie mnie za nogę po wykonaniu wysokiego kopnięcia lub kopnięcia w tył? <laughs> Cóż, to znaczy, że troszeczkę twoje kopnięcie było yy, albo za wolne, albo nieodpowiednio wykonane, tak szczerze mówiąc, ponieważ jak już cię chwycił, to to już jest mały problem. No, mamy tutaj kilka metod, jak się z czegoś takiego uwolnić, jak to zawsze. No, ale jest już to bardzo niebezpieczna kwestia. Najprościej wtedy, co możesz <laughs> zrobić? Przede wszystkim spróbować zbombardować swojego przeciwnika pięściami. Radziłbym ci odradzać czegoś takiego, żeby od razu wyskakiwać z drugiej nogi i starać się gdzieś tutaj skontrować w twarz, czy, czy też przełamać linię obrony przeciwnika, bo jest to dość ryzykowne na ulicy, ale na sali, na dojo jak najbardziej próbuj, kombinuj wszystkiego. Przede wszystkim postaraj się odzyskać kontrolę nad tą nogą. Jeżeli co nieco też sięgasz po technik z boksu tajskiego, to tutaj tak naprawdę bardzo brutalnie można byłoby wręcz aż podskoczyć, zapierając się na nodze, na, czy także na ręce przeciwnika, który na nią przechwycił, jeżeli mamy do tego odpowiednio wyćwiczone mięśnie, i spróbować wyskoczyć kolanem do góry, bądź też zaatakować z góry łokciem, ale jest to technika bardzo niebezpieczna, raczej widowiskowa, filmowa, aniżeli realna. W każdym bądź razie spróbuj, kombinuj, przede wszystkim nie daj się wtedy powalić na ziemię. No chyba że to jest twoje założenie, żeby ściągnąć wtedy przeciwnika do parteru i założyć mu odpowiednią dźwignię i w ten sposób wygrać walkę. Tak też można. Pamiętaj, ninjitsu nie neguje samodzielności. Jakieś porady, aby nie wystraszyć się na niespodziewane uderzenia. Sparring, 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 jeszcze raz sparring i dużo treningów z partnerami. I przede wszystkim sporo samoobrony. Myślałeś nad tym, aby zagrać w filmie?
A co ja tutaj robię?
Z jakiego piętra jesteś w stanie skoczyć tak, aby nic ci się nie stało? Myślę, że z trzech metrów spokojnie, aczkolwiek piętro to bo tutaj ciężko było określić. Pierwsze piętro, góra, drugie, ale to raczej już musiałby być y, zawiśnięty y, z pełnym zwisem do dołu, tak żeby ograniczyć sobie już przestrzeń. dwa i pół metra spokojnie da radę, ale trzy metry to już jest taka czasami granica, że, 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 że dużo też zależy, szczerze powiedziawszy, od obuwia, jakie mamy, oraz też od podłoża. I mamy wyzwanie, wykonaj salto machowe. Cóż, swe-, swego czasu zawsze chciałem się nauczyć tego salta i kurczę, chyba tak sobie to przeciągam w czasie, że, że chyba w tym roku trzeba w końcu to zrobić, tak więc liczę, że w te, ten okres, powiedzmy, wiosenno-letni uda się już. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o kolejny odcinek serii Q and A. Raz jeszcze przepraszam was najmocniej za tak długie, za, yy, za, za, nie, nie zaopatrzenie się, tylko za tak długie, powiedzmy, opierdzielanie się w tej serii oraz także z innymi. No a cóż, ja zrobię wszystko, aby jak najwięcej materiałów pojawiało się na kanale i żeby były one jak najbardziej treściwe. Jeżeli chcecie zadać pytanie, śmiało w komentarzu piszcie literka P, zamykacie nawias P i zadajecie pytanie, a ja odpowiem na nie już niebawem. Cóż, ja tymczasem uciekam na kolejną ważną misję ninja. Zostawcie łapkę w górę, kopnijcie suba, jeżeli się podobało, strzelcie komentarz za pozycjonowania. No i cóż, widzimy się w kolejnych materiałach, a zatem osnim po!